Cześć Kornel, wielkie dzięki za przyjęcie mojego zaproszenia.
Witam Cię, Piotrku, ja również dziękuję za zaproszenie.
Na początek tylko powiedz, kim jesteś, czym się zajmujesz i o takim powiedzmy zawodowym backgroundzie, no i też tym sportowym, bo to też jest dosyć istotne w naszej rozmowie.
No jasne. Zajmuję się na co dzień, jestem lekarzem w trakcie specjalizacji z chirurgii ogólnej. No mam nadzieję, że będę zdawał za 3 miesiące już egzamin, także biorę się do roboty. No a hobbystycznie w takim życiu prywatnym, no to sam wiesz, no triatlon jest tutaj moją dziedziną zamiłowania. Już pamiętam, jak miałem 18 lat, zobaczyłem pierwszy film z triatlonu, powiedziałem, że to będzie to.
Mhm.
No niestety długo nie było stać na sprzęt, no bo to jest drogi sport. No ale ty sam widzisz, powolutku coś tam działamy.
Dobra, powiedz tak, nie będziemy tutaj dużo na razie jakby swoich tematów przemycać, bo znamy się trochę. Powiedz, jak teraz wygląda stan aktualnych tych badań na temat COVID, zwłaszcza tych, o których nam głównie chodzi, czyli dla ludzi, którzy przebyli i są sportowcami czynnymi.
Badań jest z czasem coraz więcej, tak jak widzimy, prawda?
Mhm.
No, zmagamy się już z tą chorobą, bo będzie od grudnia 2019, tak? Pierwszy przypadek tam był w Wuhan potwierdzony około tam chyba 16 grudnia już trafił do szpitala, może nie był potwierdzony, zapalenie obustronne płuc śródmiąższowe, wówczas jeszcze nieznanej etiologii. Podobno jakieś tam objawy już były na początku końca listopada, już takie pojawiały. No natomiast tak, no przez ten rok chyba jednak poznajemy tą chorobę. Początkowo myślano, że jednak to będzie kwestia zapalenia płuc, ale już widać, że jest to jednak zapalenie, infekcja atakująca cały organizm tak naprawdę. No.
Okej. I mówisz, że atakuje cały organizm. I co na stan aktualnych badań, bo na tym będziemy cały czas się opierać, że to jeszcze nie jest w pełni zbadana choroba. Co dzieje się z organizmem w trakcie przebycia, w trakcie infekcji?
Ja bym tak chciał fajnie, żebyśmy też zobaczyli, bo tak słyszymy koronawirusy, prawda? Czyli jest to grupa wirusów tak naprawdę dosyć szeroka, bo i 10-15% przeziębień winą są koronawirusy, prawda?
Mhm. Mhm.
Czyli widzimy, że jak naprawdę w jednej grupie wirusów mamy tak naprawdę obraz chorób tragicznych, bo tak naprawdę trzeba powiedzieć przy niektórych przypadkach COVID-19, do przeziębień z innej grupy.
Mhm.
Co się dzieje? Wirus wnika do organizmu, wnika do komórki, bo tam się namnaża, no i zaczyna się cała kaskada organizmu. Tutaj pierwszym takim, pamiętam, jaki zdobyłem w ogóle taki handbook, był jeszcze z Chin, powstał to już 22 marca bodajże. Pierwsi jakieś tam napisali książkę, nawet wtedy pamiętam, sterowałem ze względów tam, jak się zabezpieczać po prostu, szczególnie przy operacjach. I nawet mam to przy sobie taki z 22 marca. Parę zaleceń, tam więcej bardziej o tym, jak zagospodarować po prostu środkami bezpieczeństwa, aniżeli jeszcze leczeniu i tym wszystkim, ale tam już podawali, że wirusa izolowali nawet z krwi w 30-40%, w kale, także w innych również płynach ustrojowych, prawda?
Mhm.
Nie tylko w ocinie.
Mhm. Dobra, i teraz to, co nas chyba najbardziej interesuje, kwestia jest taka, jakie mogą być powikłania I też jak wygląda taki, to tak żeby naszym słuchaczom przedstawić, jak wygląda ten powrót do sportu, taki cały protokół. I tutaj też sam jesteś po covidzie i ja przyznaję się, że też, więc jakieś swoje doświadczenie mamy, ale to będzie na końcu. Na razie jak mówią badania i jak tak naprawdę możemy do tego sportu wracać i czy to w ogóle jest zdrowe.
Czy jest zdrowe? Wszystko jednak, tak jak badania pokazują, wszystko zależy też od samego przebiegu ostrej choroby. Bo jednak tak jak WHO pokazuje, 80% zarażonych praktycznie przechodzi bądź bezobjawowo lekkie objawy, 15% to jest jednak już jest przebieg, który wymaga leczenia, czasem i szpitalnego, z tlenoterapią nawet, a 5% to już jest ten przebieg taki wymagający intensywnego leczenia. I tak samo jest, myślę, wśród sportowców.
Mhm.
Jest ta część, która niestety przebiegnie gorzej, a część łagodnie, która nawet nie będzie o tym wiedziała, a dowie się dopiero, jak sobie zrobi przeciwciała, bądź jak ostatnio tutaj nasz maratończyk, który został niedopuszczony do startu, prawda?
Tak. Mhm.
A przeciw miał wynik dodatni. Czyli mówisz, że chcesz dowiedzieć się o powikłaniach. No, ja cały czas tutaj...
Tak, powiedz jak, bo tak jak mówiłeś, są trzy przypadki, nie?
No.
Jakby większość przychodzi bezobjawowo, jest to część objawowa i część taka, która wymaga hospitalizacji. Jakbyśmy przeszli jakby każdy ten przypadek, no bo też jakby sportowcy mają tam gdzieś poukrywane jakieś urazy, o których czasem mogą nie wiedzieć i nawet na wysokiej klasy sportowiec może przejść go pewnie nawet wymagając właśnie hospitalizacji. Więc powiedzmy, zależnie od tego przebiegu, jak mówią teraz badania, jak powinno się wracać po infekcji oczywiście przebytej, jak już się jest w pełni zdrowym, bo nie w trakcie.
Dokładnie. I tutaj tu się pojawiają troszeczkę rozbieżności, bo bardzo fajny właśnie, to też ci pokazywałem ten artykuł z British Journal of Sport Medicine, to chyba też Sports Lab przeanalizował go.
Mhm. Tak.
W zależności właśnie od...
Nawet mam go przed sobą.
Słucham?
Nawet mam go przed sobą.
O, super. W zależności od trwania objawów, co się działo, kiedy wdrożyć jakie leczenie, prawda?
Mhm.
Natomiast tutaj bardzo fajną stronę trafiłem kardiologa sportowego, doktor habilitowany nauk medycznych Małek. Nawet do niego pisałem, czy mogę tutaj go udostępnić i potwierdzić.
Jasne.
On udostępnił w listopadzie amerykańskie badania. One były troszeczkę, uważam, lżej podchodziły do sprawy tego powrotu. Bo cały problem, jaki się rozgrywał sportowców, no to boimy się zapalenia mięśnia sercowego.
Mhm. Mhm.
Badania tak po COVID-zie u pacjentów niesportowych są bardzo rozbieżne. Pojawiły się nawet któreś badanie w JAMA Cardiological, że nawet 70% przechodziło zapalenie mięśnia sercowego po COVID-zie. No to byłaby liczba zastraszająca.
To prawda.
Ale te badania są dosyć rozbieżne, w zależności, myślę, też zależy od ośrodka klinicznego, od chorych, to jeszcze naprawdę nie można tak powiedzieć standaryzować tych badań.
Mhm.
To, co musimy na pewno wiedzieć, no jeżeli przejdziemy ostrą chorobę już potwierdzoną wynikiem dodatnim, No to tu na pewno jest pierwsze co to przerwa. Zresztą sami będziemy chcieli tej przerwy, tak mi się wydaje, przynajmniej mówię na swoim przypadku, jak ja to przeszedłem.
Okej. Mhm.
W przypadku, no tam było ogólnie wszystko się zamyka do podzielenia na te objawy. Jeżeli objawy ostre trwają do 7 dni, potem jest już pacjent jest bezobjawowy.
Mhm.
Myślę, że przerwa 2 tygodnie to jest standardowo, bez dwóch zdań i dopiero.
Mhm. I co w trakcie tej przerwy? Czy w trakcie tej przerwy można jakoś obserwować swój organizm, coś zapisywać, pójść już wtedy na badania, czy to dopiero zostawić sobie na ten okres po 2 tygodniach przerwy?
Uważam, jeżeli się nic nie dzieje, można siebie obserwować. Tak jak rozmawialiśmy, triatloniści są bardzo świadomymi ludźmi swojego ciała, myślę zdrowia. Już będą widzieć pewne zmiany, po tętnie spoczynkowym na pewno. Już pomijam jakieś objawy, bo jeżeli będzie się działo coś, co niepokoi, pojawi się duszność, pojawią się inne objawów, naprawdę może być dużo różnych, no to wtedy udajemy się do lekarza.
Mhm.
Tak jest moje zdanie i tutaj tego nie zmienię, bo to jednak zawsze pacjent musi być zbadany.
Mhm.
Ale jeżeli się nic nie dzieje, po 2 tygodniach przerwy, i tutaj właśnie są te rozbieżności między tymi brytyjskimi artykułem, a już amerykańskimi wytycznymi. Jeżeli te objawy rzeczywiście były krótkie, do 7 dni, nie były uciążliwe, po dwutygodniowej przerwie Amerykanie już mówią, że można wrócić do sportu, a powoli oczywiście. Natomiast badania wykonujemy dopiero jakby się coś działo.
Okej.
Coś zmartwiło, załóżmy, spadek wydolności, bo to jest bez dwóch zdań, czy będzie się pojawiły jakieś zaburzenia rytmu serca, bo to też może być czucie bóle w klatce, wtedy bez względu badania. Natomiast tych brytyjskich chyba, których ja bardziej się skłaniam, mimo że już Amerykanie później to wydali, ja się skłaniam jednak do zbadania tak czy siak.
Mhm. Mhm.
Ja jednak też jestem takim zachowawczym, zawsze staram się szukać tego najgorszej możliwości. Jak to wykluczamy, robimy co chcemy, ale mamy tą bezpieczną furtkę. Także moim zdaniem jednak po tej przerwie dwutygodniowej te podstawowe badania, tak jak tam w tym artykule też co ci wysłałem, co sam widzisz, to EKG przynajmniej wykonać,
Jasne. Mhm.
troponiny czy echo serca. Ale to już sobie kardiolog zdecyduje tak naprawdę, bo uważam, że powinien się każdy udać.
Jasne. Mhm. Czyli tak naprawdę jakby to tak long story short, zrobić tak, że udać się do kardiologa, żeby pójść na EKG i echo serca i to jest taka podstawa, która określa, czy robimy coś dalej, czy nie, no nie?
Dokładnie, bo jeżeli cokolwiek nam się nie podoba, no zalecenia tam Brytyjczycy fajnie napisali, to jest rezonans serca. No to w Polsce jest ciężko dostępne, sam już myślałem o wykonaniu, nie ukrywam.
Okej. Mhm.
No to raz w miesiącu gdzieś tam w Krakowie udało mi się znaleźć.
Okej.
Wykonywane raz w miesiącu.
Okej, ale to już jakby jest dosyć zaawansowana sprawa i I jest następnym krokiem, nie?
Tak, ale za to bardzo czuła i dokładna.
Jasne. I teraz nawet jeśli zrobimy to EKG tam, bo zalecasz ile czasu po ustąpieniu objawów zrobić EKG i echo serca?
No, tak jak mówię, po 2 tygodniach, tak w tych wytycznych około, po 2 tygodniach, żeby przystąpić do badań.
Mhm.
Jeżeli nie ma żadnych, to powolny powrót. No.
Mhm.
Chociaż myślę, że każdy też zobaczy, jak ten powrót będzie wyglądał, bo jednak przebieg i tak jak widzimy jest różny. Większość przejdzie i nawet nie wie i nic się nie dzieje.
Mhm.
Ale jak sam widzisz też, że zawodników się pojawia więcej, to myślę też zobaczysz może ten stosunek tych wartości, ilu przechodzi lekko, ile ciężej.
Jasne.
No.
A teraz jeszcze pytanie a propos samych badań ciągle. Zrobimy te badania 2 tygodnie później. No i teraz jakby wchodzimy gdzieś tam powoli w proces, wdrażamy się, wiadomo, bardzo na spokojnie, ale czy jeszcze później, czy te powikłania mogą na przykład pojawić się miesiąc później, półtorej miesiąca później, czy jeszcze w tamtym okresie już, kiedy powoli zaczynamy zapominać o tym, że w ogóle przebyta została choroba, czy jeszcze wtedy coś sprawdzić?
Powiem Ci tak, w ogóle w definicji zapalenia mięśnia sercowego są 3 przebiegi tak naprawdę. Jest tam ostry i podostry. Tak naprawdę, którego się bardziej boimy, to przebiegu podostrego, bo on klinicznie nie jest wcale taki znaczący, dający dużo objawów, a w jakimś tam czasie może doprowadzić do rozstrzeni serca, no i pogorszenia wydolności, no i niewydolności serca nawet. Także te, myślę, powikłania mogą też dokonać później. Nie ma jeszcze takich stricte badań, bo jeszcze z chorobą mamy do czynienia rok tak naprawdę. Także jeszcze nie mamy tak długoterminowych badań tak naprawdę. Po ilu miesiącach się coś stanie, czy nie.
Mhm.
No.
Czyli ciągle obserwować tak naprawdę, nie? No bo też jakby jeśli coś jest nie tak i tak jak też mówiłeś a propos przykładów, to że twój znajomy lekarz też miał dosyć długo trwające powikłania, nie?
Moim zdaniem...
Więc jeśli po tych 2 tygodniach ciągle nie możemy wrócić, no to może musimy gdzieś z tym gdzieś iść, no nie?
Uważam bezwzględnie tak. To nawet nie poddaję dyskusji. No po to jesteśmy, żebyśmy mogli przebadać. Tak jak mnie też doświadczenie życiowe nauczyło, nawet błahy objaw może być naprawdę wierzchołkiem góry lodowej, który doprowadza do różnych konsekwencji. Dlatego uważam, że lekarz jednak tutaj po 2 tygodniach powinien być, tak czy siak.
Okej.
Nawet jak mówię, te wytyczne amerykańskie trochę sobie już się zrobiły łagodniejsze.
Mhm. Dobra, a mówiłeś też a propos tego właśnie, tu boimy się tego zapalenia mięśnia sercowego, ale też mówiłeś, że gdzieś, czy przeczytałeś, że atakuje to całe ciało i też jakby komórki, że ta regeneracja może być trochę, trochę dłuższa. Możesz to też na twoim przykładzie, ale też czy gdzieś to wyczytałeś naukowo, czy tak po prostu jest taka teoria?
Już mówię, czy jeżeli już tam w marcu tam Chińczycy widzieli, że jest wysiew komórek w krwi, wirusa, przepraszam, w krwi, no to znaczy, że jednak atakuje całe ciało. Zresztą już to wiemy tak naprawdę. Nie tylko układ oddechowy, a tak śródbłonek naczyń krwionośnych, co to daje ogromne, może dać powikłania zakrzepowo-zatorowe. Tak jak zresztą widzimy, objawy nie są tylko z układu oddechowego u pacjentów. Jeden ma anosmię, nie czuje węchu, nie czuje smaku, prawda?
Mhm.
Drugi ma kaszel, prawda? Bo objawy są bardzo rozróżnicowane, szczególnie co już słyszymy o tym objawie pokowidowym, szczególnie u dzieci zwracam uwagę. To już profesor Kwinta teraz, też miałem przyjemność u niego być na studiach, na zajęciach, no to już obserwuję te pokowidowe. No, po prostu paleta objawów jest od wysypek po miesiąc po przebyciu ostrej infekcji.
Okej.
Także widać, że no nie jest to taka typowa choroba. Jak do tej pory, też tak uważam, mówię to na swoim przypadku, jak ja to przeszedłem. No troszkę tak zaskoczyło mnie to.
Mhm.
Do momentu ostrych objawów, to ja już się czułem 2 tygodnie wcześniej źle. Ale to było bardzo podstępne. Początek było złe samopoczucie. Pamiętam, gdzieś z synkiem szedłem, nie nosiłem go. To po prostu myślałem, żeby tylko wrócić do domu się położyć. Już tam przemęczenie, praca, wiadomo.
Mhm.
I to tak trwało z tydzień i już również widziałem też po zachowaniu się tętna podczas biegania. Nie byłem w stanie utrzymać progu tlenowego przy prędkościach dużo wolniejszych niż normalnie. Co było też bardzo ciekawe, byle jakaś górka 2-3 metrowa, co wymagało naprawdę 3-4 kroków podbiegnięcia, już to tętno skakało 50 uderzeń.
Mhm. Mhm.
No i to już był taki pierwszy moment, że już się zastanawiałem, coś jest nie tak, no ale okej, obserwowałem się jeszcze chwilkę i już robiłem w ogóle pierwszy wtedy taki wymaz, który był ujemny. Troszkę mnie to uspokoiło, no a po paru dniach rzeczywiście w 2 godziny nagle po prostu 40 stopni gorączki.
Mhm. Okej.
No.
Dobra, i teraz jak możemy właśnie przejść do twojego przebiegu, jeszcze na pewno wrócimy zaraz do jakby przykładów, bo też, no, że tak jak mówisz, jakby trochę żyję z tą chorobą, więc tych różnych przykładów jest trochę więcej. Ty miałeś tak, że tak jak mówisz, jakby sam czułeś, że coś jest nie tak. Jak długo trwał twój przebieg? No i ciągle wracasz jakby tak naprawdę do pełnej sprawności. A przypomnijmy, że jesteś bardzo dobrym zawodnikiem, bo rekord na dychę masz
35,05.
30, także bardzo szybko.
No.
<laughs>
No.
No więc jakby jak to u ciebie wyglądało? Wiadomo, że to jest przykład trochę jakby odosobniony, bo taki anegdotyczny, no jednak daje jakiś obraz na bardzo dobrego zawodnika, który jeszcze do tego jest lekarzem, więc
No mówię, ja się dałem zwieść właśnie z tego względu, no bo jednak dużo jest pracy, dużo jest treningu, ja to tak, dlatego to zmęczenie mnie tak trochę zwiodło na początku.
dosyć obrazowe.
No tak naprawdę objawy zmęczenia to miałem 2 tygodnie z tym tętnem. Do momentu ostrych takich objawów, gdzie już było 40 stopni gorączki rzeczywiście, no i takie 2-3 noce przetrwałem dosyć, dosyć ciężko, pamiętam.
Mm.
Potem nastąpił, zaczął szybka, szybka taka poprawa. Wreszcie zobaczyłem, że czuję się dobrze. To było taki przeskok.
Mhm.
Natomiast w tym momencie już jestem miesiąc po chorobie. De facto 2 tygodnie po chorobie wykonałem badania RTG klatki, gdzie był makroskopowo żadnych zmian, echo serca. Takie zmiany niewielkie, tylko do powtórzenia tak naprawdę to echo, ale nic takiego, co by mnie miało martwić.
Mhm.
I EKG. W EKG takie typowe cechy sportowca, wagotonii, natomiast cały czas utrzymuje się mi się szybsza akcja serca, szczególnie w spoczynku. Widzę, że już to idzie w lepszym kierunku, ale pierwszy raz mam takie coś, że miesiąc po infekcji jest aż do 20 uderzeń na minutę różnicy. Jeśli gdzieś poniżej 50 wstawałem rano, to było cały czas 70.
Mhm. Mhm.
Lekko. No i to dalej się na bieganiu na przykład odbija. Co ciekawe, co mnie troszeczkę zastanawia, na pływaniu widzę, że szybciej wraca.
Okej.
Natomiast rzeczywiście jak idę biegać czy coś, no to jeszcze nie jest, no to jest przepaść, uważam, do tego co było.
Mhm.
Także ta wydolność gdzieś jest jeszcze no, mocno w tyle, mimo że już jest miesiąc po infekcji.
Okej. Masz jeszcze jakieś przykłady, które mógłbyś tutaj jakby osób, które znasz, które też wiesz, jak przebiegła ich choroba, czy też jak teraz, czy te powikłania, które możesz powiedzieć, czy nie masz takich?
Parę rzeczy mam, no to znaczy staram się tak pokazać obrazowo. No jeden z przykład, nie wiem czy też słyszałeś, tam w sierpniu był taki głośny przypadek młodego koszykarza 27-letniego w Belgradzie,
Nie słyszałem.
który na treningu zmarł na skutek zatrzymania akcji serca.
Mhm.
Potem klub wydał oświadczenie, że on jednak przechodził koronawirusa z zapaleniem płuc. Tam jak tyle, co na ile wiarygodność tych źródeł była, sprawdziłem, to że wrócił dosyć szybko. Gdzieś tam na koniec lipca gdzieś już był zaleczony, po paru dniach miał lekko zacząć treningi. No i gdzieś tam na drugim treningu nagle zemdlał.
Mhm.
Jaka jest tego przyczyna? No dokładnie nie wiemy, prawda?
Pewnie złożona, nie?
Dokładnie, jak to zawsze jest. Sportowiec to też różne może mieć predyspozycje do takich rzeczy. Ale to był taki przykład, no jeden z takich głośniejszych tak naprawdę.
Mhm.
Młody człowiek. No nie ukrywam, w moim środowisku coraz więcej tych zakażeń widzę. No różne są przebiegi, naprawdę różne. Chyba najgorszy, no to bo to jest taki wyznacznikiem, to młodego lekarza, no 40-paroletniego, no, był leczony respiratorem. To jest młody człowiek, także no, to już daje do myślenia.
Okej. Mhm.
Tak jeszcze kto myślę, też od Kuby właśnie mojego trenera, też jeden chłopak też przechodził, triatlonista, bardzo podobny przebieg jak mój. Też jeszcze jest miesiąc po, też dalej ma z tymi samymi problemami i się zmaga, z taką wydolnością osłabioną ciągle.
Mhm. Jasne. Z mojej perspektywy, bo mi też wyszły przeciwciała dodatnie, no i też byłem chory, to też bardzo podobnie. Może troszkę szybciej jakby ustało mnie osłabienie, ale też zauważyłem, jako też jakby trochę doświadczenia w sporcie mam, no to ten powrót jest trochę dłuższy niż po takiej zwykłej infekcji, no nie?
Tak, tu bez dwóch zdań. No jednak Polak jest taki, jak dotknie, zobaczy, to wtedy wierzy. No niestety tak jest, no bez dwóch zdań. No.
Mhm. Dobra, a powiedz jeszcze, mam takie pytanie od jednego z zawodników od nas. Jeśli chodzi o basen i w ogóle bezpieczeństwo też tego przenoszenia, bo tak jak teraz jest ponad milion przypadków w Polsce, pewnie takich ukrytych jeszcze drugie tyle, no więc też może no nie jest łatwo tego nie złapać tak naprawdę. Więc na przykład jeśli chodzi o triatlonistów i basen, pewnie sam basen, nie wiem, czy pewnie jest bezpieczny, ale na przykład w szatnie takie miejsca.
No jednak tak, przynajmniej to, co też z swojej obserwacji widzę, jednak zamknięte pomieszczenia i długi czas przebywania w tych zamkniętych pomieszczeniach jest ryzykowny.
Mhm.
Maseczki jednak redukują to zakażenia.
Mhm.
Teraz były w Niemczech takie badania, gdzie porównywali ilość narastania zakażeń w stosunku do tych rejonów, gdzie nakazane były maseczki. Takie strefy, tak jak u nas czerwone. I no, podali jako 20% mniej po 20 dniach od nakazu ilość przypadków dochodzących.
Mhm.
Także maseczki jednak mają znaczenie.
Mhm.
Jeśli chodzi o te zamknięte pomieszczenia, no jednak wirus przenosi się tam drogą kropelkową.
Mhm.
Kichnięcie, nawet mówienie czasem powoduje, prawda,
Jasne.
wydostanie się śliny z jamy ustnej, prawda?
Mhm.
Także no, ryzyko jest, no, tam gdzie jest, uważam, zamknięte pomieszczenie, gdzie jest dużo ludzi, gdzie nie ma dystansu, no to bez dwóch zdań to ryzyko jest. No sam tak jak powiedziałeś, przypadków jest milion, a no to już jest 138 Polak, tak?
No tak, tak.
To już jest dużo, to już jest dużo.
I to oficjalnie, nie?
Dokładnie, a nie wiemy, jak to rzeczywiście wygląda, bo nie wszyscy pewnie też się idą badać, no trzeba się z tym, różni są ludzie.
Mhm.
No na świecie już 67 milionów WHO podaje około, no a śmiertelność 1,5 miliona, czyli to jest około 2%, no to jest dużo, 2 na 100.
Mhm. Mhm.
Ja mówię, liczby są suche, zawsze mówię, ale to są ludzie i to są rodziny, tam są też ludzie różni, młodzi.
Okej. Mhm. Jasne. Mhm. Czyli zaleceniem też jakby, tak jak mówiliśmy o tym, co zrobić po, no to żeby też nawet jak już gdzieś się udało uniknąć, no to jednak ten dystans i trening w domu, nie? Tak naprawdę.
No jednak tak. No ale się powołam na WHO, zakażenia, no tak jak się teoretycznie kończy okres izolacji, to już zakaźność nie powinna być przez chorego, no ale tam mówię, różne są badania, czasem do 20 dni przecież wykrywa się wirusa też, także to rzeczywiście ten czas lepiej wydłużyć braku kontaktów, przynajmniej gdzieś w zamkniętych pomieszczeniach, żeby nikogo nie narażać, to bez dwóch zdań.
Mhm. Mhm. Dobra, czyli podsumowując, jeszcze taką jakbyś tylko taką pigułkę informacyjną, jak ktoś jeszcze gdzieś tam, no bo też jakby te informacje sporo, to są medyczne rzeczy, mało kto z nas jakby ma tutaj doświadczenie, jak taki szybki guide, jak co zrobić po kolei, jak się miał, nawet już w trakcie tego, że dowiadujemy się, że jest ten wirus, jesteśmy w trakcie przygotowań, bo też jest kwestia taka, że my to przeszliśmy na samym początku okresu przygotowawczego, a gorzej będzie, jak ktoś będzie miał zaraz przed sezonem jakiś ważny start, no też tam teraz widać właśnie tych sportowców, którzy nie mogą brać udziału w zawodach docelowych, no nie?
Więc co zrobić po kolei? Jeszcze tak konkretnie. Jeszcze trochę pogadamy.
Masz rację, bo tak właśnie balansuję między nazewnictwem medycznym, a próbuję tak właśnie tą wiedzę sprzedać jak najłatwiej. No, krótka, krótka rzecz. Mamy objawy, no to trzeba wykonać test, uważam.
Mhm.
Nie ma co. Musimy mieć pewność. Chociażby dlatego, żeby nikogo nie narażać. Wówczas mamy nakład, jeżeli test jest dodatni, mamy nakładaną izolację, prawda? Tak, no, choroba jest leczona prawnie, nie ma dwóch zdań.
Mhm.
Jest nakładana izolacja. No i wówczas co? No przede wszystkim odpoczynek, obserwujemy się, cokolwiek się nasilają objawy, coś nam się nie podoba, no to bez dwóch zdań już wymaga leczenia, bądź po prostu kontaktu z lekarzem. No i 2 tygodnie przerwy uważam od sportu to jest to minimum. Myślę, że dużo będzie kusiło wrócić wcześniej, ale myślę, że dla bezpieczeństwa naprawdę nie wszystko jeszcze wiemy tutaj, co się dzieje.
Mhm. Mhm.
Także 2 tygodnie i tak jak mówię, nawet jak są skąpoobjawowy przebieg, uważam, że konsultacja lekarska po 2 tygodniach jest niezbędna. To jest moje zdanie.
Okej. Jasne. Dobra, to mega wielkie dzięki. Jeszcze powiedz tylko, jakie plany na ten sezon. No bo ja mega, mega trzymam kciuki za twoją karierę sportową. Mam nadzieję, że się jeszcze trochę pościgamy, no nie?
No, chciałbym. Plany były ambitne, jak rozpisywałem przed chorobą. Na razie troszeczkę tak walczę o powrót.
Mhm.
Na razie półmaraton jest takim moim celem głównym. No tam było marzenie 1:15, żeby się pojawiło, ale zobaczymy. No, na razie chciałbym, priorytetem jest powrócić tak do pełnego zdrowia. No tak wydaje mi się. Po kolei wszystko.
Jasne.
No. A te triatlony jak najbardziej, no. Dzięki tobie to pływanie idzie do przodu, także...
Cieszę się. Jak Kornel, trzymam kciuki za twoją karierę sportową. I wielkie dzięki, że podzieliłeś się. Na pewno wrzucimy informacje do źródeł, do kontaktów, no bo też jakby każdy przykład jest inny i warto tutaj traktować indywidualnie.
Tak.
Więc dzięki wielkie i do zobaczenia na triatlonach.
No to ja dziękuję za zaproszenie. Nie było to dla mnie łatwe wyzwanie, <laughs> ale jeszcze raz mówię dziękuję. Jeszcze raz mówię dziękuję. Jeszcze raz mówię dziękuję.